Dobra, tu chyba też będzie potrzebna woda. Albo tak mi się zdaje. No wiedziałam! Wredne szczury. Jezus. Dobra, gdzie my jesteśmy? Co to znowu za miejsce? Jakieś kolejne miejsce z drzwiami. Jezu, ten poziom jest zbyt duży. Seryjnie. Jest kolejny klucz. Tu jest jakieś przejście podwodne. I coś na górze. Może jakieś wyjście z tego czegoś. Dobra, pójdziemy najpierw tam do tej wody. O, naprawdę nie wiem, co zrobić, żeby to w miarę po kolei przejść. Musicie mi wybaczyć, że będę się trochę błąkać. Tu coś jest w ogóle? Nie. Co to za miejsce? Okej. Tu mi się wydaje, że byłam. A no, tu jest ta dźwignia podwodna. No. Okej, to jest dziwne. Co ja wcześniej tego nie zauważyłam? W ogóle. Od tylnej strony w ogóle przeszłam, czy co? O Boże. Przydałaby mi się mapa. Seryjnie. No dobra, skoro to jest... Jak... O, świetnie. Super. Dobra, gdzie ja zapisywałam grę? Okej. Bo chcę zobaczyć, co jest jeszcze tam na górze, a nie mogłam już wyjść z tego basenu, bo ma za wysokie te progi. <laughs> Za wysokie progi jak dla Lary. Niestety. Zobaczmy, co jest z tej strony. Słyszę jakiś dziwny dźwięk, który... Nie wiem, wydaje mi się, że to jakieś pułapki.
O, już przestało. Albo to kroki czyjeś. Założę się, że Piera. Tam jest jakaś dźwignia. Okej, nie podoba mi się to. Ludzie. Nie podoba mi się to, bo mi się nie podoba. <laughs> Ale musicie mi dzisiaj wybaczyć. Gadam same głupoty i w ogóle jestem w nie najlepszym nastroju. Dobra, otworzyliśmy... Ej, czekajcie. Otworzyliśmy drzwi do klucza jakiegoś. Dobrze widziałam. A, do tego. Czekajcie, czy to nie jest czasem na czas? Miejmy nadzieję, że nie. Czy mi się uda stąd zejść bezpiecznie? Nie, oczywiście, że nie. Wybaczcie, ale wczytam. <laughs> Dobra. To są drzwi do tego klucza. Wow, wow, wow. Jeszcze gorzej. <laughs> Się rozpędziłam. Boże, jak ja nawet się tutaj takie głupoty robię. Ja nie powinnam dzisiaj <laughs> nagrywać, naprawdę. Nie jest mój dzień. Dobra, nie chcemy się za bardzo rozpędzać. Aby to nie była czasówka jakaś nieprzyjemna. Yeah, mamy klucz. Dawać. Dawać i nie gadać. No. Oczywiście to będzie pewnie Rusty Key. A nie! Mamy Silver Key. Elegancko. Awansowaliśmy z kluczami. Aha, to jest pewnie po to, żeby wrócić. Nie? Bo tutaj nie ma żadnej drogi powrotu. Tak mi się coś zdaje. No dobra. W takim razie to by było na tyle.
I idziemy w takim razie tędy. Tutaj. Jeszcze tą wodę trzeba napuścić. Nie tu, nie tu. Okej. Jeszcze mamy drugie drzwi do zbadania z kluczem, bo jeszcze mamy ten rusty key cały. Kurczę, za dużo tu tych kluczy, no, <laughs> masakra. Tu się idzie zgubić, a ja się nie lubię gubić. No. Jak zwykle włazimy na górę. Tam ominęliśmy gdzieś w tym pomieszczeniu z Pierrem jakieś naboje, ale mam to w nosie. Kurde, znowu mi klatki spadają. No cóż. O, już wróciły. No i znowu tutaj muszę przechodzić. Jezu. Zanudzicie się. Przykro mi. <laughs> Jej, ale mam piękny zachód słońca teraz na zewnątrz. Takie różowo-pomarańczowe niebo mi się zrobiło. Pięknie. Dobra, ciekawe jak długo będę w tym poziomie w ogóle. Ech. Tak mi się zdaje, że coraz dłuższe te poziomy, chociaż w Egipcie wydawało mi się, że będą one krótsze. Ale kto to tam wie? Ja i tak się gubię wszędzie, <laughs> więc będzie 2 razy dłużej niż normalnie. Dobra. Mamy iść... Aha, i mamy ten silver key. Wydaje mi się, że ten silver key jest tam potrzebny. Tylko póki co nie możemy się chyba tam dostać. Tak mi się wydaje. Albo źle... Nie wiem, czy mi się... No. <laughs> W ogóle tam coś po drugiej stronie jest. Jakiegoś kwiatka widzę w ogóle. I w ogóle to chyba mamy przerąbane, ludzie. Widzicie tą barierkę? Nie wiem, czy czasem ona nie będzie nam blokować. Ale pójdziemy tam sprawdzić, bo jeszcze chcę zobaczyć, czy obok tego kwiatka czegoś nie ma dla Lary.
Chociaż nie, bo jest tak z boku ta barierka. Dobrze. Tu co jest takie? Taka wnęka. A chyba tam nie doskoczę. Dobra, bo kwiatka raczej też nic nie ma. Uschnięta roślinka. No właściwie dosyć zielona, nie? Ciekawe, jak się utrzymała tutaj. W sumie niby woda jest, ale dosyć daleko od niej. Dobra, jestem ciekawa, co jest za tymi drzwiami, bo wydaje mi się, że jeszcze w jednym miejscu było możliwość, bo jest możliwość chyba opuszczania i podnoszenia wody. Silver key do tego nie.
No.
O. Co mnie tu źle podpowiadasz, Laro? Okej. Czy tam jak spadnę, to się zabiję? Ano. Nie wygląda to zbyt zachęcająco. To chyba nie mamy iść w takim razie. Pewnie z innej strony się tam dostaniemy. Ale kurczę, ciekawi mnie, czy tam się idzie dostać z tego kamienia. A chyba nie, bo to by było bez sensu. Po co to całe podnoszenie wody w ogóle? Nie wiem. Znowu klatki mi spadają. Ludzie. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem. Ale chyba i tak musimy zejść na dół, żeby ten poziom wody zrobić. Tak mi się zdaje, więc możemy pójść to sprawdzić. Czy się można tam dostać. Pewnie robię głupotę. No ale już taka jestem, że robię głupoty. Potem płacę za to. Różne dziwne ceny. I dosyć drogo płacę. Czekajcie, zapalę sobie światełko. Herbatkę. No, muszę przyznać, że mimo wszystko jakoś nam idzie. Myślałam, że będzie gorzej. Da się tam doskoczyć. Yeah! Da się doskoczyć. No dobra. Co mnie zaskoczyła gra? Zaskoczyłaś mnie, gro. Nie wiedziałam, że tu będę mogła się dostać tak normalnie. No dobra, to pewnie ten silver key będzie... Aha, ha, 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 ha. Dobra, już widzę, w czym rzecz. <laughs> Widzicie tam? Tam są drugie drzwi i na ten sam klucz zapewne. Tutaj potrzeba dwóch kluczy. Dobra, to na razie nie będę wsadzać i pójdziemy po ten drugi klucz. Zapewne ten drugi klucz będzie po podniesieniu wody gdzieś tam.
I przeciągnięciu tej wajchy podwodnej. Więc skakujemy do wody z powrotem, bo ona była gdzieś tu chyba. Nie, tu był sekret. Ciekawe, że mi się udało znowu sekretu znaleźć. Nie spodziewałam się tego. Tu była gdzieś ta, czy mi się wydaje znowu. Nie, tu była ta podwodna. O, masakra. A tu w ogóle się otworzyło coś? Aha, nie. To pewnie do tego wajcha jest potrzebna. Ale ten klucz mi wygląda na zwykły klucz, a nie silver. Chociaż może on jest i silver. Nie, jest silver, dobra. To teraz musimy znaleźć tą właściwą... Tą... O Boże, zaś nie tu. Mówiłam, mapa by mi się przydała. O ludziska. Musimy się dostać do dźwigni, która ten poziom wody podnosiła. Tylko gdzie ona była? Bo ja nie wiem. Gdzieś na dole była chyba. Bo ja do niej trafiłam dość szybko. Gdzie jesteś, Wajcho? No ale na dole to nie mam już innej możliwości. No, tutaj nie ma żadnych drzwi. Tylko te jedne, które ten klucz skrywają. A tu jest jeszcze jeden klucz. O Jezus Maria. I tu jest ten silver key. No. O, masakra, teraz będę szukać tego miejsca. Pół godziny. O. Ty, a może to było tu? Tak, tylko że tu zjadę. O, ludzie, ludzie, ludzie. To skoczę tu. O, jak miło. Dobra, w tamtym pomieszczeniu na pewno nie, bo trafiłam do tej wajchy zanim, że tak powiem, używałam kluczy. Więc którędy? A, może tam. U góry.
W ogóle jeszcze tam nie sprawdziłam, czy coś jest. Ale nie wygląda na to. Dobra, olać to na razie. Mamy ważniejsze sprawy. Okej. Tu sobie zapisik zrobię. O, to jest to miejsce. Żebyśmy wpadli do wody, ale my nie chcemy wpadać do wody. Tylko my chcemy już tą wajchę.